Wspólne chwile, piękne wspomnienia i łzy szczęścia. 7 par zamieszkujących gminę Rudniki otrzymało medale za długoletnie pożycie małżeńskie.
Jest to wyjątkowa uroczystość zarówno dla nas, jak i dla tych osób, ponieważ możemy im tylko, że tak powiem, pogratulować i mieć dla nich wielki szacunek za to, że przez tyle lat potrafili być ze sobą.
Medale prezydenta Polski zostały wręczone przez wójta Grzegorza Domańskiego.
Serce mi wali od samego rana. Ja jestem strasznie dumna, bardzo chciałam tego dożyć, doczekać. Udało mi się, jestem Panu Bogu bardzo wdzięczna.
50 lat to jest bardzo długi okres czasu, gdzie ścieżki życiowe dwóch osób łączą się w jedną drogę i tak troszeczkę nawet z punktu widzenia mojej osoby, gdzie w tym roku obchodzę 30-lecie pożycia małżeńskiego, widać, że przez te wiele, wiele lat wspólnie się poznajemy, wspólnie przeżywamy te chwile radosne, jak i te chwile trudne.
W czasie pandemii medale były wręczane osobiście w urzędzie gminy. Dzięki zluzowaniu obostrzeń ponownie można było zorganizować wydarzenie dla jubilatów.
Nie ma recepty, nie ma przepisu. Trzeba żyć spokojnie.
Trzeba to przeżyć i mieć tą satysfakcję, że tyle lat się przeżyło w jako takim zdrowiu.
Taki szmat życia, no to jednak coś tam się czuje, nie? Raz jest lepiej, raz jest gorzej, ale ogólnie nie jest źle.
Po prostu wspierać się, bo jak będzie jeden w tą, drugi w tą, to na pewno nie dojdą do niczego.
Jak to mówią, pierwsze konie nigdy nie wolno rozprzężać.
Można się nieraz popłakać, ale trzeba dalej żyć.
Oprócz orderów, pamiątkowych dyplomów i kwiatów na jubilatów czekał poczęstunek, wspólny taniec oraz muzyka na żywo skrzypka Michała Jędryszka.
Mi się wydaje, że mimo wszystko uczucie jest, chociaż ono jest inne, bo jest inne. Ale no, gdzie teraz iść, co teraz zaczynać? Przecież to byłoby nie tak w ogóle. A w końcu ślubowaliśmy w kościele przed Panem Bogiem.
Jak podkreślają jubilaci, by w zgodzie przeżyć 50 lat, potrzebny jest kompromis i ciągłe pielęgnowanie uczuć.
Nigdy w małżeństwie nie ma tak, że się wszystko zgadza, dogadujemy się i jest...
Że jest idealnie. Jak się w końcu się dogadujemy, skoro jesteśmy tyle lat, nie?
Ale zawsze jakieś tam sprzeczki były, są.
Zawsze któryś musi ustąpić.
Tak, tak. A jakby nie ustąpił, to by nas razem nie było tyle lat.
Jak?
Wszystkim wyróżnionym parom życzymy ciągłej miłości i samych wspaniałych chwil spędzonych ze swoją drugą połową.